Gellner. <clears throat> Pisklę. Z walizkami do zamczyska przyleciały dwa ptaszyska. Chcemy gniazdo mieć na wieży, bardzo na tym nam zależy. Na wyścigi gniazdo wiły. Strasznie przy tym się kłóciły, oznajmiły wszystkim wreszcie. Mamy jajo, więc się cieszcie. Wszyscy chodzą na paluszkach. Król, królowa, dobra wróżka. Smok też chodzić tak zamierza, żeby się nie trzęsła wieża. Nagle znowu komunikat w formie listu z gniazda wypadł. Mamy pisklę, jest urocze, leży w gnieździe i chichocze. Raz, dwa wspięli się na wieżę. Król, królowa i rycerze. Wróżka gruba, wróżka chuda, a tu w gnieździe co? Paskuda! Straszydełko, łyse całkiem, z gołym i różowym ciałkiem. Dziób ogromny ma jak studnie i wydziera się paskudnie. Nagle wszyscy zawołali. My będziemy je kochali! Na wyścigi pisklę niańczą. Wokół niego skaczą, tańczą. Król je nosi osobiście, razem z gniazdem oczywiście. I wciąż słychać krzyki zwierzy. Patrzcie, wstało, teraz leży. Powiedział dzisiaj mamo. I robala zjadło samo. Zapiszczało tata, tata. Pióra ma, już prawie lata. Na dodatek wyładniało. Jasne, pisklę powiedziało. Nawet gdyby tak nie było, wcale bym się nie martwiło. Czy paskudne, czy też nie. Ważne, że kochacie mnie.